Cześć, serduszko, no buźka, buźka. Tutaj ci powiem, wysoci, teraz na tym filmiku nagram najczęstszą wysoci przyczynę wysoci ten. Przyczynę impotencji wysoci, nie, nie impotencji, bezpłodności kobiet, bezpłodności kobiet. Że jajeczka wysoci się nie wykluwają, wysoci, nie ma owulacji, nie ma owulacji. Albo jest nieregularna owulacja. To jak masz nieregularną owulację, to wiesz, że z tym problemem się mierzysz, że może być problem wysoci z zajściem w ciążę. <coughs> No. A robię to kobietom tym wysoci, co wysoci ten, no, co one są niby bez powodu wysoci nie lubią wysoci, pijaków nie lubią, że to menel wysoci, biednych nie lubią osób wysoci, biednych się wyróżniają wysoci ponad stan nie chcą, bo się rozróżnia wysoci domy, rodzina chrześcijańska wysoci się rozróżnia. Chrześcijanina się lubi, obojętnie czy tam alkoholik, to i daje mu się na tą wódkę, i daje się temu alkoholikowi na tą wódkę i tak dalej. Żebrakowi wysoci też daje się wysoci, ten, pomaga wysoci wyjść z żebractwa, jak tam chrześcijanin, jak tam chrześcijanin. Bo tak niech se żebrają, bo tak niech se żebrają. I nie musisz dać wysoci. Chyba że masz ochotę ewangelizować, to wtedy możesz dać wysoci jakiemuś wysoci jedzenie i tak dalej. Ale tylko w momencie, kiedy masz ochotę ewangelizować wysoci, bo inaczej to jest służenie złu. Jak mu dasz wysoci chleb, a nie masz ochoty go ewangelizować, to jest służenie złu. To jest służenie złu. Dobry uczynek robisz złemu. Służysz złemu wysoci. A jak masz ochotę ewangelizować, to możesz dać mu tą kromkę chleba. No i chrześcijanin by sobie powinien mieć zawsze tych dwóch, trzech, trzy osoby wysoci, a nawet i może uważać, że wszystkich, których będzie ewangelizował, którym dobre słowo da, ale są też i wojownicy chrześcijanie, różne serce są, to i można bić, może i bić wysoci, trzech ewangelizować, a resztę bić wysoci na podwórku, na osiedlu. Tak też może być wysoci. No. <clears throat> No i tak to wygląda wysoci. No i ewangelizować poprzez bicie też można ewangelizować poprzez bicie też można. No ale to mało jest skuteczne. No to zawsze przekorność jakaś jest, że nie chcę być chrześcijaninem, tylko tyle idzie wysoci, że go chce zbić wysoci, to dlatego jest ci posłuszny. A szczerze mówiąc, w sercu głęboko wysoci nie chce być chrześcijaninem. No, a to dlatego wysoci miejcie tych wysoci, tych, co wychowujecie, ewangelizujecie wysoci, nie chrześcijan wysoci, to możecie i dać wysoci, i się poświęcić możecie. Nie tam bezprzesadnie wysoci, ale poświęcić, jak Jezus mówił, że i dla wroga się poświęć. Dla wroga się poświęć. A to przede wszystkim dla chrześcijańskiego wroga się rozumie wysoci, że dla chrześcijańskiego wroga się poświęcić wysoci <clears throat> i stawać się przyjaciółmi, żebyście wrogami nie byli między sobą wysoci, chrześcijan z chrześcijanem.
No i tak to wygląda. No ale dobra, to tu wysoci, te kobiety mają wysoci, które się na przemian księżniczkami wysoci, nie pójdzie ci z biednym do łóżka wysoci, bo on biedny wysoci, bo on biedny, to nie pójdzie ci z nim do łóżka i tak dalej wysoci. Takie niepotrzebne wyróżniania wysoci, no chore wyróżnianie wysoci swojego stanu wysoci nad innymi stanami, osobami wysoci, bo tu jest jedynie miara, czy chrześcijanin, a nie chrześcijanin. Chrześcijanin może z chrześcijaninem, a z niechrześcijaninem nie może się hajtać wysości. No i tak to wygląda, i tak to wygląda. No także przyjemności, no tu że się czuję lepszym, się czuję lepszym niż żebrak, czuję się lepszym niż alkoholik, czuję się kimś lepszym, lepszym niż drugi człowiek, się czuję lepszym niż inni ludzie wysości, a jest w rzeczywistości menelką, a jest menelką wysości, bo wysości jak tam chrześcijaninowi nie poda tej wódki wysości, jak jest wysości ten, no alkoholikiem wysości i wysości żebrakiem, bo te też są jest co raz na miesiąc, trzy raz na 2 tygodnie tą flachę powinniście dla nich mieć naszykowaną, no, żeby się mógł napić. Żeby mógł się napić. No i tak to wygląda, tak to wygląda. <clears throat> No, to takie osoby, wysoki, takie osoby właśnie są bezpłodne. U mężczyzn też bezpłodność taka występuje. Też taka występuje. A u kobiet tak samo, u kobiet tak samo. U kobiet tak samo. No. I to się dzieje wysokości na hormonie, wysokości fluorze z wodorem, fluorze z wodorem. To się dzieje na hormonie fluorem z wodorem. Ten hormon z fluorem z wodorem u kobiet jest wydzielany w czasie miesiączkowania. W czasie miesiączkowania. To się nazywa menstruacji chyba. Ten czas miesiączkowania, że ta krew leci, to się menstruacja chyba nazywa. No ale nie jestem pewien, to będę się wypowiadał miesiączkowania wysokości. No. No i wysokości wtedy wysokości, wszystkie jajeczka wysokości, jakie są wysokości, ten hormon się wydziela wysokości, fluor z wodorem, wszystkie jajeczka, które są ponad normę, już nie są całkowicie rozwinięte, całkowicie nie są rozwinięte, ale rozwijały się, to one się cofają w rozwoju, one się cofają w rozwoju. Tam w macicy jest wysokości kilka rozwiniętych i ma jedno rozwinięte jajeczko w macicy jest, na te co się rozwijały też wysokości, żeby wyjść wysokości, to one się cofają na tym hormonie w rozwoju. I tu na szkiełku jak jest nerw i podaje się ten hormon, czy jaka jest komórka, to można ją wysokości Cofnąć wysokości i rozwój do postaci komórki macierzystej, jak jest jakaś komórka, do komórki macierzystej, czy uwstecznić nerw można. Że to już nie będzie nerw, tylko też komórka macierzysta. Na szkiełko, za pomocą tego hormonu. <clears throat> No. Za pomocą tego hormonu. To jest tabletka dzień po, to jest tabletka dzień po. Ten hormon, że jajeczka się cofają. I to jest ten fluorek wysokości z chlorkiem i on wysokości odkłada się w tłuszczu. Wszystkie związki chemiczne, jakie są z fluorkiem, odkładają się w tłuszczu. Odkładają się w tłuszczu wysokości. Także wysokości, jak jest za duża produkcja wysokości tego fluorka wysokości z wodorem, a jest większa produkcja w czasie miesiączkowania wysokości jest większa jego produkcja, jak byłaś taka właśnie, że nie lubiłaś tych wysokości osób różnych wysokości, tak żebyś ty się stała upośledzona wysokości. Upośledzeńców oni też nie lubią wysokości, że są lepsi od upośledzeńców wysokości i chorych osób wysokości, nie zadają się z chorymi osobami. Nie mówię tam z inwalidą od razu urodzonym wysokości, bo to szatan jest urodzony, jak inwalida się urodzi. No ale później jak się rozwiną choróbska wysokości, to też z tymi osobami się nie zadają, że to upośledzeńcy wysokości. No, to ty teraz ty jesteś upośledzona wysokości, bo bezpłodna wysokości i w opinii społecznej jesteś upośledzeńcem gorzej niż ten żebrak, niż ten alkoholik. Jesteś upośledzona wysokości. No i tak to wygląda z tej logiki wysokości to wynika wysokości. No, żeby się zmieniła, żeby się zmieniła. Że można być upośledzonym wysokości i tak dalej. No. No bo ten wciąż, no, w czasie menstruacji, te menstruacji, <clears throat> czyli miesiączkowania wysokości, jak ta krew leci, to ten hormon jest wysokości produkowany, nadmierna go ilość i na nim się wysokości łuszczy macica, łuszczy się macica wysokości na nim i jest więcej go produkowanego, to on się odkłada wysokości w tym tłuszczu i później wysokości po 4, na przykład po 4 czy tam 14 dniach jest wydalany z tłuszczu wysokości do organizmu, do macicy jest wydalany i cofają się te wszystkie wysokości ten rozwojowe jajeczka się cofają. Cofają się rozwój jajeczka, które miały wysokości się, wysokości ten, no, za miesiąc miały się wysokości rozwinąć, to one się cofają na tym hormonie. Rozwój ich się cofa wysokości, znowu do zalężni. Czy jak się to tam, nie wiem, biologicznie nazywa wysokości, że są nierozwinięte te jajeczka wysokości owulacyjne. Są wysokości nierozwinięte. Nierozwinięte.
No, wstrzymują się ich rozwój wysokości i uwstecznia się ich rozwój. No i tak to wygląda, tak to wygląda. No, no. I bóle macicy wysokości, bo na tym hormonie skurcze następują tak samo, na tym hormonie skurcze, jak jest za dużo, następują i wysokości bóle maciczne mogą wysokości następować. Niekoniecznie przy miesiączkowaniu, ale bóle maciczne mogą następować w wysokości macicy, wysokości skurcze macicy. No i może boleć macica niekiedy. No i tak to wygląda, i tak to wygląda. Czyli lub każdego, jak to chrześcijanin, to go lub każdego. A nie chrześcijanin, wybierz sobie wysokości dwóch, trzech, których będziesz ewangelizował wysokości do najbliższym otoczeniu najlepiej. Tam wybierz sobie, jak tam ci pasuje, no czy tam z rodziny swojej osoby, no i wysokości dla nich bądź pomocnym wysokości. Im wtedy możesz dać ten chleb i tak dalej, wysokości, bo inaczej służysz złu, bo inaczej służysz złu wysokości. Sprzyjasz złu i dokarmiasz złego wysokości, żeby wysokości był wysokości zagrożeniem dla chrześcijan. Bo wszyscy niechrześcijanie są zagrożeniem dla chrześcijan, wszyscy niechrześcijanie są zagrożeniem dla chrześcijan. Chcą prowadzić ład i porządek niechrześcijański. No i tak to wygląda, tak to wygląda. To jest tabletka dzień po wysokości. No, na tej tabletce dzień po wysokości tak dodatkowo, to też mięśnie i nerwy się rozwijają. Tam już by coś obejrz filmik, by coś o tabletce dzień po, o tabletce dzień po, by obejrz sobie filmik, to będziesz wiedział by coś jak mięśnie i nerwy się rozwijają. No. No i tak dalej, i tak dalej. No to już nie będę opowiadał o tym, bo to nie o tym filmik jest. No a co chciałem powiedzieć? No, czyli wysocie jak jest za dużo wydzielanego hormonu miesiączkowania, na którym łuszczy się macica wysokości i usteczniają się te rozwinięte jajeczka, i jest za dużo wysokości tego hormonu, to wysokości on idzie do tłuszczu wysokości i wysokości później jest wydzielany w czasie normalnej owulacji wysokości, jeszcze przed faktem wysokości, zanim wysokości rozwinie się jajeczko, bo on jest wydalany po rozwinięciu się jajeczka, żeby reszta jajeczek się usteczniło, to on jest wydalany wysokości z tłuszczu wysokości, że ci się jajeczka usteczniają, że jajeczka ci się usteczniają wysokości i nie ma owulacji, nie ma owulacji. No i tak to wygląda, tak to wygląda. Jak masz skurcze macicy, to możesz powiedzieć, że jesteś bezpłodna. Tu in vitro to sobie poradzi, in vitro hormonalnie wysokości, że zmniejsza się wysokości wydzielanie tego hormonu wysokości, to wysokości ten, no to przyjemności Hormonalnie to da się leczyć wysokości. To są wszystko te in vitro, które robią i skuteczność wysokości jest wysokości zapłodnienia. Tu też trzeba, nie zawsze różnie to bywa wysokości. Też i bez in vitro wysokości da się zapłodnić. Czekać akurat na odpowiedni dzień wysokości, na odpowiedni cykl wysokości i zapłodnić wysokości, bo niekiedy wysokości taka kobieta miesiączkuje wysokości. Miesiączkuje wysokości taka kobieta niekiedy. No to trzeba trafić na to, trzeba trafić na to wysokości, kiedy, ale już jest ciężej zajść w ciążę. A najlepiej przez in vitro, najlepiej przez in vitro. No i tyle, i tyle. Buźka, buźka. No, takie kobiety wysokości miesiączkowanie mają, ale z nierozwiniętymi wysokości jajeczkami mają wysokości, bo w cyklu wysokości ten one się cofały wysokości rozwoju i wyłoniło wysokości jajeczko wysokości na zewnątrz, ale nierozwinięte wysokości. I cykl miesiączkowania jest. Dlatego, że one mają właśnie zawahany cykl miesiączkowania, bóle maciczne mają wysokości, skurcze maciczne mają wysokości, co tu jak się jeszcze rozpoznać można. No i to tyle wysokości. I najprawdopodobniej ten cykl miesięczny tak mniej więcej jest wysokości. No, ale tak bywają wysokości nieregularne miesiączkowanie. No, bywa. No i to tyle, i to tyle, i to tyle. No, a napiętnować takie kobiety bezpłodne należy by coś napiętnować, żeby miały zadośćuczynienie w społeczeństwie, że są inwalidami, by coś, bo one są inwalidkami by coś za złoczynienie by coś, a by coś, że jest żebrakiem, by coś, że jest by coś biedny, że by coś jest by coś alkoholikiem, to już by coś są i ich winy by coś, ale z nieumiejętności by coś, nie świadczy to, że jest złym człowiekiem, a ona jest zła by coś, a nie, a by coś tu nie znaczy, że jest złym człowiekiem. Jak w takich dolegliwościach by coś życiowych występują te osoby. No. A tu napiętnować, napiętnować znacznie bezpłodną by coś, to i mów by coś, że jest by coś wypaczona, by coś inwalidką i tak dalej, by coś, że jest by coś napiętnowana społecznie, by coś upośledzona, upośledzona i tak dalej, i tak dalej. To im to wszystko mówcie. A jak chcecie je ewangelizować, to powiedzcie by coś, za co to mają, za co to mają, by coś, żeby zmieniły charakter do drugich osób. No i to tyle, i to tyle.